Chcę skoczyć, co?
No.
Jak skaczę, jak chcę tam skoczyć, co?
No tam fajnie mają.
No chcę tam skoczyć, co?
Lefkada to był test dla naszego samochodu i dla nas samych. Tam nauczyliśmy się jeździć naszym samochodem i poznaliśmy nasze możliwości oraz możliwości samochodu naszego. <laughs> Były tam naprawdę dosyć mocne wjazdy pod dużym nachyleniem. Ta wyspa jest piękna, no ale trzeba mieć odpowiednie też auto, żeby zwiedzić ją całą. Udało się nam. Drugi raz może nie chciałbym już jej zwiedzać tym samochodem, ale po tym mam pewną naukę, wiem już jak i gdzie mogę jeździć tym samochodem, pod jakie góry. Była to dobra lekcja, można tak powiedzieć. Tam też poznaliśmy naszych znajomych, z którymi wspaniale spędziliśmy dzień.
Jacenty. Tak. Takie zejście na malutką plażę. Tu się kąpiemy ze znajomymi. No i tak. Super.
Trzeba też zaznaczyć, że wszyscy ci, którzy chcą zwiedzać dane kraje typu właśnie Grecja, bo tutaj mówimy o Grecji, że niestety po sezonie, a sezon kończy się już w połowie mniej więcej września, a nawet wcześniej, wiele kempingów jest zamkniętych i na takiej wyspie jak tam bodajże nie ma ich za wiele. Nie ma możliwości robienia jakiegokolwiek serwisu takiego jak tutaj w Hiszpanii czy Portugalii, że pojedziemy sobie, wylejemy kibelek, nabierzemy wody. Tam naprawdę robi się już ciężko, żeby nabrać samą wodę. Nie ma gdzie tego w ogóle zrobić. Są jakieś oczywiście cieki takie górskie oraz można zatrzymać się na stacji, gdzie bardzo niechętnie ktokolwiek chce dać nam wodę. No. Także trzeba pamiętać, że taki region jak Grecja po sezonie to nie jest łatwy wcale teren do kamperowania. I wiele tutaj tych aspektów przede wszystkim związanych z serwisem <laughs> jest dosyć mocno problematycznych. Także na to trzeba <laughs> szczególnie zwrócić uwagę i być przygotowanym w jakimś sensie.